Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest kolejny odcinek serii Elektronika dla początkujących i w dniu dzisiejszym chciałbym Wam zaprezentować nowy projekt, który od poniedziałku jest na tapecie, czyli od poniedziałku w tym tygodniu rozpoczęliśmy nowy projekt na naszych live streamach, na Hitboxie i będzie to robot ośmiokołowy, ośmiosilnikowy. Do tej pory udało nam się zamontować e, mocowania do silników. Mocowania to będą kątowniki, elowniki. Zamontowaliśmy je za pomocą kartki papieru w kratkę. Myślę, że jest to w miarę równo. Oczywiście wszystko tak jeszcze będzie to rozbierane, jeżeli chodzi o silniki i rozbierane prawdopodobnie też jeżeli chodzi o mocowania, ale otwory już zostaną, ponieważ tą kartkę trzeba wyciągnąć. Pomyślałem jeszcze tylko, że te silniki troszkę odwrócę, żeby były parami w ten sposób zrobione, czyli ten silnik odwrócimy o sto osiemdziesiąt stopni, aby był tą częścią w stronę tego silnika. Tak samo zrobimy z tej strony, aby ten silnik był w stronę tego silnika. Po co? Bo jak będziemy mieli taką parę silników, będziemy mogli je zamknąć w koszulce termokurczliwej, wyprowadzając przewody tylko z jednej strony, przez co osłonimy silniki od wilgoci, jeżeli ten robot będzie jeździł na zewnątrz. Użyłem do tego robota, bo miałem przekładni z kołami, bodajże to chyba nazywa się Dagu, coś takiego chyba. Więc użyłem tego. Chciałem zrobić, żeby ten robot był dziesięciokołowy, ale niestety na obudowie, którą udało mi się zdobyć, a jest to tak naprawdę taki pojemnik wędkarski, tak przynajmniej było to nazwane w zielonym sklepie, udało mi się taki pojemnik kupić, prawda? Chodziło mi o to, żeby robot był bardzo niski, w miarę, w miarę niski, nie był jakiś taki mega wysoki, dlatego padł na taki pojemnik wędkarski. Niestety dziesięć kół nie weszło, ale osiem kół to też jest dobre. Poza tym będzie można te osiem kół zabezpieczyć, tak jak mówiłem Wam na początku. To na razie udało się zrobić na live'ie. To nam zajęło bodajże chyba jednego live'a całego. Na ostatnim live'ie zacząłem montować, nazwę to może w ten sposób, poczwórny mostek H. Poczwórny mostek H ze stabilizatorem napięcia na pięć woltów, ponieważ te silniki D A G U są cztery i pół wolta, więc pięć voltów nie powinno im zbytnio zaszkodzić. Użyjemy tutaj tradycyjnych mostków H L dwieście dziewięćdziesiąt trzy D bodajże. Jako że nie miałem koszyczków, ja to nazywam koszyczkami, koszyczków szesnastonóżkowych, użyłem osiemnastek i wyciągnąłem po jednej, po dwie nóżki wyciągnąłem, czyli z dołu wyciągnąłem po wierszu i wiem, że one mają być do góry włożone, te mostki H. Mocowanie silników, jak i sygnału z Arduino będzie za pomocą złączek A R K. Wszystko oparte, zmieszczone na takiej płytce chińskiej. Od dołu część ścieżek będzie poprowadzona za pomocą cyny, a część za pomocą przewodów. Moim celem jest zrobienie tak, aby od góry prawie nie było widać, że od dołu jest bajzel. Całość, jak już to z dołu zalutuję, przylutuję, powinno, zostanie nałożona kolejna płytka, czyli będzie po prostu zasłonięta ta płytka tą płytką i zalane zostanie klejem i wtedy będziemy mieli taką równą przestrzeń do przyklejenia gdzieś tam w naszym robocie, prawda? Tak jak się patrzyłem, przymierzałem pi razy oko, te przegródki, które są, akurat pasują na włożenie czegoś w tej formie. Założenie i wszystkie silniczki. I jeżeli połączymy te silniki parami, to te przewody zawsze wyjdą nam tu w środek i będziemy mogli je sobie w jedną z tych komór włożyć. No tyle na razie. Jeżeli chodzi o plany na najbliższe live'y, jutro, jutro w sobotę, bo dziś z rana też pewnie będzie live. Ci co byli, to będą wiedzieli, co będziemy robili. Będziemy też częściowo robili robotę, ale mam też coś innego na tapecie. To ci co byli, to wiedzieli, co było na live'ie. Natomiast jutro w sobotę będziemy kończyli prawdopodobnie drugi, drugi, ponieważ mamy osiem silników. Tu to obsłuży nam cztery silniki, więc jeszcze jeden trzeba będzie zrobić dla kolejnych czterech silników. Brakuje mi tutaj tych radiatorków na tych stabilizatorach. Coś będę musiał wykupić. Mam, miałem takie dwa fajne, ładne, skądś wzięte, nawet nie wiem skąd one są. Chyba skądś wykręcone, no ale nie mam ich więcej, więc będziemy musieli coś odzyskać. Mam już na tapecie coś, skąd mógłbym wyciągnąć przynajmniej jeden taki radiatorek. Więc w sobotę będzie pewnie robiony drugi taki poczwórny mostek H. Tak nazwa by Harden dwa tysiące szesnaście. I przypominam Wam, że w tą sobotę zrobimy sobie pierwsze losowanie, pierwsze losowanie o nagrodę i będzie to prawdopodobnie ten zestaw edukacyjny czternaście w jednym. Więcej informacji o tym losowaniu live'owym, hitboxowym macie w opisie. No i chyba tyle. Tyle w takim krótkim, informacyjnym filmiku. Zachęcam Was do bywania na live'ach i od razu Was przepraszam, ale nie udostępniam archiwów z live'ów. Jeżeli kogoś nie ma, to po prostu tego nie widzi. Ja postaram się raz na jakiś czas, jak na przykład w tym momencie, nagrywać informacje, co na live'ach było robione. Tadam. Koniec. Zachęcam Was do dania łapki w górę, polecenia kanału swoim znajomym i napisanie komentarza. Wszystkie ważne linki, jeżeli też chodzi o kanał na Hitboxie, o, jeżeli chodzi o link o losowanie, wasze memy związane z live'ami i z kanałem są w opisie. Zachęcam zawsze zapoznać się z opisem. Jest tam garść ciekawych informacji. To żegnam Was i do zobaczenia na jutrzejszym live'ie. Trzymajcie się. Cześć. Jeszcze taka jedna informacja. Jakby live'a nie było, no to sorry. Ja robię live'y wtedy, kiedy mogę, kiedy na to pozwala mi rodzina. Dzięki. Trzymajcie się.